Cześć! Opowiem Wam dziś, jakie błędy popełniłam w nauce języka niemieckiego na przestrzeni bardzo wielu lat i dzięki temu Wy będziecie mogli tego uniknąć. Zapraszam. Cześć, ja mam na imię Sandra, a to jest kanał o wszystkim, co dotyczy skutecznej nauki języków obcych bez ściemy oraz skutecznego nauczania języków. A dziś porozmawiamy sobie o moich perypetiach z językiem niemieckim po to, aby ustrzec Was przed takim właśnie działaniem. Język niemiecki to jest mój najsilniejszy język. Jest to jednocześnie język, którego uczyłam się najdłużej, przy czym uczyłam się znaczy do takiego poziomu, kiedy mogłam się komunikować i kiedy nie robiłam błędów. Kiedy mogłam się komunikować płynnie i już nie robiłam błędów gramatycznych. Więc to w przypadku języka niemieckiego trwało u mnie najdłużej, ponieważ właśnie do nauki tego języka podeszłam źle. I powiem Wam teraz, co robiłam. Może w niektórych działaniach również się odnajdziecie. Innych języków moich uczyłam się inaczej, nauczyłam się ich szybciej, bardziej efektywnie, a niemiecki się po prostu tak ciągnął i ciągnął. Także może odnajdziecie w tym siebie i ustrzeżę Was to na przyszłość przed takimi błędami. Język niemiecki uważam też za najłatwiejszy język do nauki, mimo tego, że najwięcej czasu mi zajął, ponieważ kiedy już w końcu się za to wzięłam, to zrozumiałam, jakie to wszystko było łatwe w przypadku tego języka, a inne już są jednak trudniejsze. I jeśli się do tego podejdzie dobrze, to można się go nauczyć naprawdę szybko i efektywnie. Także co ja robiłam, jak to wyglądało, że to po prostu nie pykło. Otóż ja niemieckiego uczyłam się gdzieś tam zawsze. W podstawówce chodziłam na lekcje prywatne, bo niemieckiego w szkole nie było. No, a gdyby był, to wiadomo, że i tak by nic to nie dało, przynajmniej w tamtych czasach. Później poszłam do liceum dwujęzycznego. No i jako, że już wtedy musiałam się uczyć tego niemieckiego, bo bardzo dużo go było codziennie, my mieliśmy po kilkanaście godzin niemieckiego w tygodniu, więc naprawdę było tego sporo. I ja wtedy już musiałam się go uczyć, już to nie było takie hobby, że się uczę niemieckiego, tylko musiałam je codziennie. To mi się oczywiście nie chciało. Więc nie uczyłam się. Siedziałam wprawdzie na tych zajęciach, ale tylko tak, żeby wysiedzieć swoje. Nie robiłam zadań domowych, nie uczyłam się. No i tak sobie przebimbałam całe liceum. Aż do momentu zdawania certyfikatu na poziomie C1. I ten certyfikat był nam obiecany na koniec liceum, że po prostu każdy będzie sobie mógł przystąpić do tego certyfikatu i później z nim również móc studiować w Niemczech. I był egzamin próbny i ja go nie przeszłam. Nie zostałam dopuszczona do tego egzaminu, chyba tak źle go napisałam. I wtedy niektórzy rodzice się wkurzyli i powiedzieli, że to jest bez sensu, że wszystkie dzieci powinny zostać dopuszczone, bo tam jeszcze inne były takie, które nie były, znaczy dzieci, to może nie jest odpowiednie określenie, no bo myśmy już wtedy mieli 20 lat, więc no chociaż no, <laughs> Z mojej dzisiejszej perspektywy to jednak dzieci. Także dopuścili nas mimo wszystko i ja zdałam ten egzamin. Wyszłam nawet pierwsza z sali i no, wyjechałam do Niemiec na studia. No i ja mało rozumiałam, co do mnie mówili. Ja mieszkałam z Niemcami, było ich wielu, mówili jeden przez drugiego, kompletnie nie wiedziałam, o co mi chodzi. Później musiałam robić swoje referaty, bardzo się stresowałam. Byłam czasami jedyną osobą w grupie, której język niemiecki nie był językiem ojczystym, więc no, był to stres. I przez te pierwsze tygodnie mnie cały czas bolała głowa, ale przyzwyczaiłam się do tego języka. No i pomału, pomału zaczęłam dostrzegać w nim to wszystko, czego nas chcieli nauczyć w szkole i czego ja się nie uczyłam, bo mnie to po prostu wtedy nie interesowało. Zaczęłam to sobie wtedy sprawdzać w książce do gramatyki i myślałam sobie, aha, to tak to jest, okej, to, czyli tego naprawdę się używa. No i tak pomału, pomału ten język zaczął się rozwijać właśnie w taki sposób. I było to również spowodowane tym, że ja nie byłam osłuchana z tym językiem, nie słuchałam niczego, nie oglądałam niczego w języku niemieckim i przez to nie miałam mojej bazy danych, mojego korpusu, który mogłabym badać, który mogłabym analizować, żeby sobie zrozumieć te wszystkie gramatyczne rzeczy. Dopiero kiedy zaczęłam rozmawiać z ludźmi, to wtedy oni po prostu mówili różne rzeczy, ja to analizowałam i wtedy sobie sprawdzałam. We wszystkich innych językach, których się uczyłam, miałam bazę danych, ponieważ ja przez cały czas coś oglądałam, czy to był angielski, czy hiszpański, czy włoski. Ja cały czas oglądałam od samego początku. Meksykańskie telenowele oglądałam jeszcze zanim zaczęłam się uczyć języka hiszpańskiego tak na poważnie, bo wtedy dopiero na studiach. Natomiast w ostatnim roku podstawówki zaczęłam oglądać meksykańskie telenowele i ja wtedy jeszcze nic z hiszpańskiego nie wiedziałam, ale byłam bardzo dobrze osłuchana i mogłam sobie wszystko analizować. Z włoskim było podobnie. Najpierw zaczęłam się uczyć włoskiego, bo mieliśmy w szkole i później natychmiast od razu zaczęłam bardzo dużo słuchać. Biegłam do domu, włączałam sobie coś, oglądałam serial, oglądałam jakieś talk showy, różne inne głupie rzeczy, żeby tylko było. I to też działało. Język angielski wiadomo od zawsze, natomiast niemiecki był jedynym, którego po prostu nie słuchałam. Czasami będąc w liceum włączyłam sobie TV Total na przykład, ale to też nie było tak, że codziennie. Czasami jeszcze będąc młodsza, to na przykład słuchałam jakichś wywiadów z takim zespołem, który kiedyś istniał, Kelly Family, ale tych wywiadów też nie było tak, żeby to było codziennie, więc no nie było tego kontaktu aż tak dużo. I dopiero kiedy wyjechałam do Niemiec, to ten kontakt się pojawił i dopiero wtedy też zaczęłam słuchać niemieckiego więcej, nie tylko na studiach, nie tylko w akademiku, ale również zaczęłam oglądać telewizję. Nie miałam telewizora, ale kupiłam sobie kartę telewizyjną, oglądałam sobie seriale, oglądałam sobie Anna und die Liebe, oglądałam sobie audycje nie audycje, programy przyrodnicze, przede wszystkim o zwierzętach, bo takie tematy mnie interesowały. Później zaczęłam też w końcu czytać w języku niemieckim. Zaczęłam czytać książki takie, nie powieści, tylko takie na jakieś konkretne tematy, czy to na temat jakiegoś zdrowego trybu życia, czy sportu, czy zwierząt właśnie, tego typu sprawy. Czytałam też czasopisma na ten temat i tak dalej. Ja też kiedyś opiekowałam się zwierzętami w Niemczech, więc sobie też czytałam te wszystkie czasopisma i tak pomału się tego języka zaczynałam uczyć, zaczynałam się z nim osłuchiwać, opatrzać i zaczynałam analizować to, co usłyszałam i to, co przeczytałam. I wtedy miałam w końcu mój pierwszy korpus. Ten korpus później się coraz bardziej rozszerzał, ponieważ najpierw pracowałam w agencji mediowej, gdzie kodowałam artykuły z dziedziny finansów i banków, więc całe to słownictwo finansowe sobie przyswoiłam. Później pracowałam w branży motoryzacyjnej, gdzie przyswoiłam to całe słownictwo związane z samochodami i również finansami jeszcze dalej, bo tam już pracowałam w Excelu, więc tam jeszcze inne rzeczy do tego doszły. I tak pomału, pomału się to rozwijało. Jeszcze gdzieś tam po drodze byłam instruktorką tańca brzucha, więc też te wszystkie kwestie związane z ciałem, z ruchem też musiałam umieć po niemiecku, więc pomału, pomału ten język się uzupełniał i ja miałam coraz większą bazę danych do tego, żeby sobie też ten język analizować. No i to było moim dużym błędem na samym początku, że ja po prostu nie słuchałam. Przez te wszystkie lata, kiedy się uczyłam niemieckiego, nie słuchałam praktycznie nic, bo to, że ja sobie włączyłam TV Total od wielkiego dzwonu, to jest nic. To też nie liczcie na to, że ja sobie obejrzałam kiedyś serial po niemiecku. No to ten serial jeden to ci da tyci, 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 jeśli w ogóle cokolwiek, tak? To jest za mało, to jest o wiele za mało. No i ja też miałam za mało. Musisz mieć swój korpus, nie? Czyli Twoją bazę danych, coś, z czego możesz korzystać, co możesz sobie obserwować, analizować. Kolejnym moim błędem było nieprzyglądanie się gramatyce dokładnie. Czyli ja miałam takie rzeczy z gramatyki, które się gdzieś tam ciągnęły za mną przez cały czas i których ja nigdy nie sprawdziłam, nigdy się ich nie nauczyłam. I kiedy pisałam już prace zaliczeniowe na studiach, po niemiecku oczywiście, gdzie co semestr było kilka takich do napisania, to ja cały czas tak lawirowałam po prostu. Starałam się to jakoś tak napisać, żeby było dobrze, nie? I jako że korzystałam z Worda, to Word mi poprawiał błędy, więc jeśli jakieś końcówki się nie zgadzały, czy to miało być E, EN, czy R, czy coś innego jeszcze, jakiś przegłos, czy coś takiego, to po prostu Word mi to poprawiał. I ja nawet nie wiedziałam, dlaczego on mi to poprawia, ale mówił, że tak ma być, to okej. No i też czasami się zdarzało, że miałam trochę tych błędów właśnie takich gramatycznych w moich pracach zaliczeniowych.
I co dla mnie dużym problemem też było, to były tłumaczenia z języka włoskiego, z języka hiszpańskiego na niemiecki, bo te z niemieckiego na włoski, z niemieckiego na hiszpański to były ok, to umiałam robić, ale z hiszpańskiego i z włoskiego na niemiecki tego nie umiałam. Ja studiowałam na uniwersytecie, gdzie to było potrzebne do zaliczenia tak zwanego Zwischenprüfung. I to zaliczenie mi było potrzebne po prostu, żeby mieć jakby tę połowę studiów zaliczoną. I ja nie mogłam tego zdać. I dla mnie to było bardzo, bardzo trudne. Tego pierwszego podejścia nie zdałam. Szczerze mówiąc, ja na tamtą chwilę w ogóle wątpiłam, czy kiedykolwiek uda mi się to zrobić. I jako że wtedy wprowadzili i tak opłaty za studia, które po chyba roku czy półtora roku wycofali, to ja sobie pomyślałam, dobra, to ja już tutaj nie będę studiować na tym uniwersytecie, przeniosę się na jakiś, który w dalszym ciągu jest bezpłatny i gdzie nie ma tych jednych zajęć do zaliczenia, aby zaliczyć ten Zwischenprüfung. No więc zmieniłam uniwersytet, zmieniłam miasto, przeprowadziłam się i kolejne lata studiowałam już tam aż do skończenia studiów i nie potrzebowałam właśnie tego egzaminu z tłumaczeń z hiszpańskiego i włoskiego na niemiecki. Także no niestety nie wychodziło mi to. Dlaczego? Dlaczego w jedną stronę mi wychodziło, w drugą stronę nie? Znowu język niemiecki, tak? Nigdy do końca nie nauczony, nigdy do końca nie osłuchany. Także kiedy pisałam te wszystkie moje prace zaliczeniowe, to kombinowałam sobie z tymi końcóweczkami, no ale kiedyś w końcu musiałam się tego nauczyć, więc tak pomału, pomału mi się to gdzieś tam w głowie układało. I takim ostatecznym momentem, kiedy wszystkie puzzle wskoczyły na swoje miejsce, był ten moment, kiedy ja zaczęłam nauczać języka niemieckiego. I wtedy dopiero miałam taki aha moment i dopiero się wtedy tak na 100% tego nauczyłam. No bo musiałam tego nauczyć kogoś innego i wtedy wszystko sobie tak obcykałam, jak to logicznie można zrozumieć, też bazując oczywiście na moich niepowodzeniach tych wszystkich lat i na moim niezrozumieniu tego tematu, więc dlatego opracowałam taki sposób tłumaczenia tego, aby był zrozumiały dla wszystkich, tak aby nie trzeba się było tego uczyć na pamięć, co dla mnie też było problemem właśnie w przypadku języka niemieckiego, ponieważ ja się nie potrafię uczyć na pamięć. Ja nie jestem za bardzo w stanie zapamiętać nic, co chciałabym zapamiętać, więc tysiące, tysiące słów, które znam we wszystkich językach, one nigdy nie były przeze mnie uczone się na pamięć, bo ja bym się ich nie nauczyła, ja bym ich nie zapamiętała, a przynajmniej nie na dłużej niż na 5 minut. Także ja tych wszystkich zasad też nie mogłam zapamiętać i ja wiedziałam, że nie umiem, więc nawet się za to nie brałam. I dopiero kiedy sobie wymyśliłam, jak to wszystko wytłumaczyć, żeby to było logiczne, żeby to miało sens, to wtedy też wszystko wskoczyło na swoje miejsce, wszystko zrozumiałam i od tego czasu już ten niemiecki znałam dobrze. No ale straciłam wiele lat i to jest coś, co nie polecam Wam naprawdę robić, bo można to zrobić o wiele szybciej. Niemiecki jest językiem bardzo regularnym.
Jest językiem takim, który jest bardzo logiczny, więc jeśli chodzi o gramatykę, to łatwo można to wszystko złapać, a jeśli chodzi o rozumienie ze słuchu, zbudowanie swojego korpusu, którym możesz analizować, no to trzeba dużo słuchać, dużo słuchać, dużo słuchać. I dużo to znaczy codziennie, codziennie, bez wyjątku, dużo, a nie raz na jakiś czas i udawać, że to jest dużo. No to tak się nie sprawdzi. Ale to oczywiście dotyczy wszystkich języków, nie tylko języka niemieckiego. I ja we wszystkich językach tak zrobiłam, oprócz języka niemieckiego. I to sprawiło, że ta nauka zajęła mi wiele, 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 wiele lat. No, <laughs> tak naprawdę to można powiedzieć, że właściwie 20 lat. I było to zupełnie niepotrzebne, bo mogłam się tego nauczyć wcześniej, mogłam się postarać to zrozumieć wcześniej, zająć się tym wszystkim, uporządkować to wszystko sobie, usystematyzować, ustrukturyzować i moje życie byłoby wtedy o wiele lżejsze. Moje życie na studiach byłoby lżejsze, lepsze oceny bym miała, co akurat nie jest ważne, tak, no bo <laughs> do czego one by mi się miały przydać? Ani mi się wtedy nie przydały, ani teraz by mi się do niczego nie przydały, więc bez sensu, tak? Ale po prostu dla takiego dobrego samopoczucia, że zdobyłam jakąś fajną ocenę, bo to też fajnie człowiek się trochę tak czuje sam ze sobą, prawda? Więc po prostu lepiej bym się czuła z tym. I z językiem niemieckim, czy tam innymi językami obcymi, wiem, że też tak macie, że czujecie się w tym języku źle, że cały czas Wam się wydaje, że coś się za Wami ciągnie, że coś tam nie rozumiecie jeszcze i tak dalej, i tak dalej. No to uwierzcie mi, że dobrze jest nad tym przysiąść i dobrze jest sobie to wszystko jeszcze raz przejść. My to robimy oczywiście na bootcampie, ale też możecie to zrobić samodzielnie. I ja nagrałam webinar Jak uczę się szybko niemieckiego, gdzie właśnie przechodzę przez te wszystkie najważniejsze rzeczy, które muszą wiedzieć ci, którzy już zaczęli się uczyć języka niemieckiego i chcieliby tę gramatykę po prostu ogarnąć tak, żeby nie musieć się jej uczyć na pamięć. I nagrałam również drugi webinar, Hakowanie niemieckich przypadków, gdzie mówię o tych przypadkach właśnie w taki sposób, aby nie trzeba było się uczyć tych wszystkich końcówek na pamięć, aby nie trzeba było sobie robić takiego screenu w pamięci z tabelki, tylko aby można było za każdym razem, w każdym jednym zdaniu, które mówicie, żeby można sobie było to samemu ustalić, jakie tam mają być te końcówki, bo one są bardzo logiczne. Także zapraszam Was bardzo do tych moich webinarów, do których linki znajdziecie tutaj pod filmem. No i mogę Wam powiedzieć, żebyście po prostu nie popełniali moich błędów, bo one były bezsensowne. Język włoski jest trudniejszy gramatycznie niż język niemiecki, a nauczyłam się go tak. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem po przyjściu do domu ja siadałam nad włoskim, weekendy nad włoskim, oglądałam cały czas coś po włosku i kiedy skończyłam liceum, to ja miałam zdany certyfikat, teraz nie pamiętam na którym poziomie, chyba to było B1, ale ja umiałam płynnie mówić po włosku.
Natomiast po niemiecku nie za bardzo, mimo że tego niemieckiego w szkole było o wiele, wiele więcej. No ale ja do nauki tego języka i tego podeszłam całkiem inaczej. Więc tym trudniejszym językiem, którego uczyłam się o wiele krócej, umiałam mówić płynnie, a tym łatwiejszym, którego uczyłam się już o wiele dłużej, nie umiałam mówić. No nie powiem, że wcale, bo coś tam potrafiłam, ale nie płynnie i naprawdę tak bardzo niepewnie. Więc warto to sobie wszystko ogarnąć, żeby się po prostu też pewnie czuć i żeby te postępy były szybsze, bo jeśli widzimy postępy, to mamy też znowu większą ochotę na to, aby dalej sobie w tym języku dłubać, aby dalej go poznawać i aby ten nasz poziom się podnosił. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, uczcie się, bawcie się tą nauką i pamiętajcie, że umiecie więcej niż Wam się wydaje, również opanować język niemiecki. Do zobaczenia. Pa, pa.